Siemandero wszystkim, cześć, witam w kolejnym filmiku. Tym razem przede mną taka poważna wyprawa, można by rzec, na 2 dni. Jedziemy z kolegą. Cel naszej wyprawy: jedziemy po mamroty. Tam, gdzie kręcą ten film Ranczo. Kręcili ten film Ranczo. Także tam do tego sklepu u Krysi idziemy sobie. Jedziemy tam zrobić sobie zdjęcie przed tym sklepem na tej ławeczce z mamrotem w ręce. <laughs> To jest właśnie nasza wycieczka i jedziemy na 2 dni. Dzisiaj jedziemy tam po drodze, zwiedzając parę rzeczy i wracamy drugą stroną, dołem mapy i też parę rzeczy zobaczymy. Także jakieś 800 kilometrów sobie zrobimy przez te 2 dni. Wow! <laughs> Pierwsza taka długa wycieczka motocyklowa. Się robiło tam po 200, 300 kilometrów w porywach. A raz nawet 450 mi się udało zrobić. Kurde bele, normalnie jest godzina <clears throat> przed 9 rano, sobota. Ale jest tak ciepło, jasny gwint, dzisiaj będzie kurna, nie jest ile grzało. Trzeba będzie jechać, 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 żeby się chłodzić. <laughs> Siema, jak tam kurna przed wyprawą? <laughs> Korek, kuźwa przez Chorzów, nie? Jasno dupa, jaki korek, nie? Bo tam robią, nie? Przy hucie. A, spóźnienia 10 minut, kurna. To co, to jakby to, kurna, marynarze powiedzieli, ahoj przygodo, nie? No to ahoj przygodo. Święta Anna przed nami. Ciekawe, czy dojedziemy tam do tej Świętej Anny, bo tam jest, fajnie się przez tą Świętą Annę jedzie. Przez lasy taka droga, kurde, góra, dół, zakręciki, nie? Super tam jest. O, jak to fajnie tak przez las pojechać, jaki fajny chłodzik, bo się robi ciepło. <laughs> Tutaj właśnie w tej okolicy, na tej drodze, jak się leci przez te lasy, jest taki specyficzny klimat, że na przykład gdyby normalnie, nie, jest temperatura tam, dajmy na to, nie wiem, 30 stopni, to tutaj jest zawsze tak, kurczę, jakby się w piwnicy siedziało normalnie, takiej jakiejś zimnej. <laughs> Takie wrażenie, nie? Ale no faktycznie, ale zobaczcie sobie, jak się tu pięknie jedzie.
Fajna dróżka, nie? Kurde, mi się też podoba. Zawsze co tu przejeżdżam, to mi się to podoba. Elegancko, zakręciki, góra, dół, las, chłodniutko, no. Zajebiście tu jest, nie? <laughs> Tylko bunkrów nie ma.
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Ani jednego parkingu nie ma. Nigdzie. Bo już tak przekładam trochę się na siedzeniu. <laughs> Bo jednak na kruzerze się siedzi na kości ogonowej. O, dobiło. I nawet nie ma się jak podnieść, kurka wodna normalnie. Żeby se stanąć na chwilę na nogach w czasie jazdy. No nie da się. Jeszcze tylko 84 km i jesteśmy w połowie drogi. Cisza, spokój. Patrzcie. O, jakieś auto jedzie. Patrzcie, o, ale cicho. Wow. 4 litery trochę odpoczęły. Jedziemy dalej. Ale ogólnie fajnie się jedzie. Kurde, droga elegancka. Mało aut od tego Myszkowa, jak już wyjechaliśmy tam z tych korków. Super. Co jakiś czas jakieś autko przemknie, a tak sobie lecimy cały czas sami praktycznie. Także lecimy dalej i jak coś się będzie działo, to się widzimy. Albo tutaj gdzieś mają jakiś zlot takich starych motocykli, albo tu takie jeżdżą, bo już to teraz dopiero mam włączoną kamerę, ale wcześniej już też mijały mnie tam dwóch gości na jakichś SHL-kach czy WS-kach, nie pamiętam, teraz tutaj ten jeden. No i tu przede mną teraz gonią, patrzcie, sobie jadą. Takie sobie motorki tu jeżdżą, kurde, patrzcie normalnie. Kurra, ani grama cienia. Cześć. No i dojechaliśmy do takiej atrakcji po drodze. To się nazywa Groty Nagórzyckie. Biega się tutaj po jakichś grotach, o, chyba tam. I się zwiedza. Także no, może się załapiemy.
Ktoś ma jakiś pomysł? Po prostu rozsypie. No bo to jest piasek. Biła się niewątpliwie w tych imponujących... Z jednej strony się w nią dmuchało, a z drugiej
Okej, groty nagórzyckie obejrzane, zwiedzone, pochodzone. Fajnie jest tam w środku. Przynajmniej żeśmy kurde trochę ochłonęli, bo tam było plus 10. Także taka dobra klima była. Jedziemy tankować, bo to najwyższy czas. Za chwilę się rezerwa włączy. Motorki nakarmione. Jedziemy dalej do tego całego Jeruzala. Bo kurde troszkę nam się czas przesunął, a chcemy zdążyć, zanim ten sklep tam zamknął, żeby te mamroty kurna kupić. <laughs> Symbolicznie. Także lecimy, lecimy. I tak sobie jedziemy, nic się nie dzieje, cisza, spokój na drodze. Nawet nie ma co nagrywać. Pewnie widzimy się na miejscu, pod tym sklepem u Krysi. No, wystarczyło powiedzieć, że nic się na trasie nie dzieje i nawigacja świra dostała. <laughs> I żeśmy się trochę zgubili. I właśnie szukamy nowej drogi. Nawigację poodpalano w obydwu telefonach i próbujemy. Takie troszkę śmieszne rzeczy wyszły. Ale luzik. Jedziemy dalej. O mein Gott, normalnie, kurde bele, 360 km przejechane. 300 km jeszcze jakoś się da. A tą resztę to już tak siłą woli się robi. Jednak te 300 km na dzień to jest taka dobra średnia w kilometrach. Nie trzeba więcej robić. 380 do tego Jeruzala, potem jeszcze 20 do tam, gdzie mamy nocleg. No i jutro z powrotem <laughs> 400, czyli razem 800 km około. Fajnie taka traska. No i tak, dotarliśmy do Jeruzala. Teraz szukamy tego sklepu. Ciekawe, czy dużo ludzi będzie, czy nie. Jesus Christ, kurna nie. Ja pierdziu, to jest niemożliwe, nie? 387 km, żeby sobie zrobić zdjęcie przy tym sklepie na tej ławeczce. <laughs> Mein Gott. Proszę. Idziemy po mamrota.
Ile bierzemy mamrotów? 15 starczy na noc.
Były dwie skrzynki, nie przewieziemy.
Dwie skrzynki. Ale to wypijemy część dzisiaj, nie?
Nie przewieziemy tego.
Rano sobie...
Przed jazdą.
No. <laughs> Szybciej, ale jak se walniemy jutro z rana, to szybciej droga przeleci.
Mhm. Jak się będzie spało, to na pewno.
No. Jakby to powiedzieć, mamy to. <laughs> No widzisz, no wiadomo. Tyle naklejek na tej szybie, to przecież moja też tu może wylądować, nie? O. Dobra, tu mamy miejsce. Elegancko. Mamy to. <laughs> Lechu tu był, kurde bele. <laughs> Żegnamy sklep u Krysi na planie filmu Ranczo. 400 km prawie zrobione, żeby kupić mamrota, zrobić zdjęcia. A teraz lecimy 20 km stąd, mamy wynajęty pokój dwuosobowy. No coś tu kurna biegło, żeby się nie wpierdzielić. Jakiś zwierzaczek. Pokój mamy wynajęty. No i tam dzisiaj nockę spędzimy. A jutro powrót. A co jutro będzie, to zależy od pogody w sumie. Bo jak będzie brzydka pogoda, to jedziemy do chaty, a jak będzie fajna, to sobie jeszcze coś pozwiedzamy. Dobra, tyle i lecimy na ten wynajęty pokój. Tutaj dzisiaj będziemy <laughs> drzemać. <laughs>
When the blazing sun is gone, when he nothing shines upon, then you show your little light. Twinkle, twinkle all the night. Twinkle, twinkle, little star.